Rzecz bardzo ważna dla nas z uwagi na to, że w momencie, kiedy odrobinkę zbliżamy się do tego, aby dokonać swoistej diagnozy stanu zdrowia mistycznego ciała Jezusa Chrystusa na ziemi, czyli Kościoła Świętego, no to możemy zobaczyć, przekonać się, podejrzewać, mieć przypuszczenia, że znajdujemy się w jakimś stanie, no właśnie, odwrotu od Boga. Dziwnie to nawet brzmi w momencie, kiedy odnosimy to, no właśnie, do Kościoła, bądź co bądź narodu wybranego przez Boga w Nowym Testamencie. Kościół to lud wybrany przez Boga. Chciałoby się rzeczywiście, żeby to był lud, który wybrał Boga. Niby niewiele różnica, jednak zasadnicza. Bo to, że jesteśmy ludem przez Boga wybranym, prawda. Bóg nas umiłował wcześniej, aniżeli nam to do głowy przyszło, że w ogóle coś takiego może mieć miejsce. Że Bóg może być miłośnikiem człowieka. No ale tak jest. Ale jednocześnie w Kościele nie może być również brak spowodowany tym, żeby Kościół nie był, no właśnie, zgromadzeniem, wspólnotą ludzi, którzy wybrali i wybierają Boga. Jakże żałośnie musi to wyglądać w oczach tych, którzy z zewnątrz spoglądają na nas, wiedząc, że mają przed swoimi oczyma wybrańców Boga, dla których Bóg nie jest wybrańcem. Pan Bóg lubi bardzo posługiwać się obrazem małżeństwa.
To również jest rzeczywistość, której fundamentem jest miłość, wybraństwo właśnie. Żona jest wybranką męża, jest umiłowaną przez męża. Jaką karykaturą musi być małżeństwo, kiedy nie ma relacji zwrotnej, kiedy mąż nie jest umiłowanym żony? Czujecie kalectwo czegoś takiego. Tak również i Kościół Chrystusowy będzie no właśnie taki nie do końca pełnosprawny, jeśli Bóg nie będzie odpowiedzi ze strony Kościoła, czyli wybrańców Bożych. Właśnie również wybieraniem Boga, umiłowaniem Boga. Ale kiedy to może być w ogóle? I jak to się objawia? I tutaj bardzo ważną rolę pełni no właśnie to coś, co się mieści w słowie zainteresowanie. Kościół to społeczność ludzi zainteresowanych Bogiem. Patrzymy i co to coraz jest no właśnie powszechne doświadczenie, że coraz jest więcej ludzi, którzy są w odniesieniu do Boga absolutnymi analfabetami. Ani B, ani mu, ani B, ani me, ani kukuryku, jak jeden z klasyków to powiedział. Po prostu nie mają żadnego zapotrzebowania na Boga. A co z tego wynika, również nie mają najmniejszego zapotrzebowania na Kościół Chrystusowy w ogóle. Tu wierzcie mi, że wrogowie Kościoła są dużo bardziej nim zainteresowani, aniżeli ci, którzy formalnie niejednokrotnie do niego przynależą, brzydko mówiąc. Bo gdzieś tam, no właśnie, zostali zaadoptowani przez Boga w sakramencie Chrztu Świętego i stali się dziećmi Bożymi, ale nie uwzględniają w tego wydarzenia, tego faktu wybraństwa, które się dokonały w ich życiu, w ogóle za ważne, godne ich uwagi. No i nie może nie postawić sobie pytania, dlaczego.
Dlaczego tak się dzieje? I warto jest, no właśnie, poddać się działaniu Ducha Świętego poprzez czytanie tekstów objawionych w Piśmie Świętym się znajdujących. Dlaczego człowiek nie ma potrzeby Boga? Bo nie ma. Ja nawet ostatnio sobie tu jednym z naszych zaangażowanych tak w Chrystusowe rzeczy, sprawy człowiekiem rozmawiałem, on tam gdzieś się na zewnątrz realizuje w odnowie Ducha Świętym i mówi, no odnowa w Duchu Świętym obumiera powolutku, bo ci, którzy do niej przynależą, stają się naturalnie coraz bardziej posunięci w latach, no a tak zwany wiek nastoletni, dojrzały, tak, w ogóle tym jest niezainteresowany. Nie trzeba daleko szukać, wystarczy popatrzeć w zawartość naszych rodzin. To widać jest, mój Boże, jak kotlet na talerzu to jest widoczne. Niezainteresowanie Bogiem. Ale dlaczego? Dlaczego my się nim interesujemy, a w innych takiego zapotrzebowania nie ma? Dlaczego głód chleba powszedniego jest większy, aniżeli głód chleba nadprzyrodzonego? I głębiej. Dlaczego w sklepie człowiek nie ośmieli się dotknąć bochenka chleba powszedniego gołą łapą? Foliowe rękawiczki leżą. A chleb, który daje życie wieczne, bierze jak chusteczkę do nosa. Dlaczego? I w Ewangeliach mamy takie Chrystusowe zdanie, które odsłania nam, daje nam odpowiedź na to pytanie, tak przez analogię. Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. I rzeczywiście tak jest. Co mnie obchodzi, niech będzie reumatolog, kiedy mnie kości nie bolą. Absolutnie mi jest to niepotrzebne. Ci ludzie w ogóle mnie nie interesują. Kiedy zacznę go szukać? No, kiedy reumatyzm zacznie mi wykrzywiać stawy.
Kardiolog. No komu do szczęścia potrzebny jest kardiolog? A kiedy zaczynamy go szukać? No kiedy pompa ssąco tłocząca zaczyna po prostu nie spełniać swojego zadania i powolutku kończy się czas obecności naszej na tym świecie, no bo wszystkie procesy życiowe za chwileczkę się zatrzymają. Kiedy szukamy, mój Boże, piekarza? No wtedy, kiedy potrzebny nam jest chleb powszedni. Poza tym, mój Boże, konsumujemy chleb powszedni, nawet nie wiemy, kto go zrobił. Kiedy potrzebujemy kapłana? Kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, że on nam jest niezbędny do tego, abyśmy mogli złożyć Bogu swój dar ofiarny na ołtarzu. Natomiast tak długo, póki, no właśnie, żyjemy w jakimś przedziwnym stanie samowystarczalności i samozachwytu, popatrzcie, nie tylko Bóg nie jest nam potrzebny, ale również i, mój Boże, cała rzesza tych, którzy zostali przez Niego powołani do życia i obdarzeni konkretnymi charyzmatami, żeby byli nam na usługach. Ale tak długo nie ma w nas zainteresowania nimi, jak w sobie nie odczuwamy konieczności pomocy z ich strony. Ta prawidłowość niestety w sposób bezpośredni również odnosi się do, no właśnie, do tej naszej odpowiedzi, do tej odpowiedzi, która Bogu należy się z naszej strony, tak, z faktu tego, że On nas umiłował pierwej, aniżeli my Jego. To w Ewangelii Świętego Jana znajdujemy. To nie wyście mnie wybrali, mówi Pan Jezus, ale to ja was wybrałem. Abyście szli i owoc przynosili, to ja was pierwszy umiłowałem. Dlatego, mój Boże, przyjrzyjmy się i przyglądajmy się sobie, jeżeli chodzi, no właśnie, o pragnienie Boga, zainteresowanie się Bogiem. Zainteresowanie się Bogiem. A kiedy On jest nam potrzebny? No wówczas, kiedy zrozumiemy prawdę wiary, że Bóg jest nam konieczny do zbawienia, nie tylko potrzebny, użyteczny, konieczny. Co to znaczy? Że bez Boga, w tajemnicy Jego wcielenia, człowiek nie może być zbawiony.